Ależ bestia pewny siebie wychodzi do tego pojedynku. Jest oczywiście i jego tatuś z nim w narożniku. No, dziwne, żeby do tej walki wyszedł bez ojca. <coughs> No i czekamy. Marian Wielkopolski, witam. Kiedyś mówię, że wkładasz kapce pomiędzy żeberka, chciałem zapytać, czy to wtedy to, co ty wtedy robiłeś. Marian Wielkopolski, nie chcę ci tego tłumaczyć, wariacie. No, żałuj, że cię nie było, gdy to opowiadałem. No i proszę państwa, rozpoczynamy kolejne starcie. Już do oktagonu wchodzi Mateusz Muran Murański. No i co mogę wam powiedzieć, niesamowicie umięśniony. A co tam, dam jeszcze jedną szósteczkę. Bardzo dziękuję, Niko Chaos, za wsparcie, mordeczko. No i czekamy, czekamy. Jego już tutaj z tego co widzę, czy to jest jego ojciec? Nie, to nie jest jego ojciec w jego narożniku, a więc bez asysty swojego ojca Mateusz Murański. No, aż dziwne, gdyż jest to oczywiście bez niego nigdzie się nie ruszał tak naprawdę. No i <clears throat> no to zaskoczył, można by powiedzieć, w tym momencie Muran. No a jego przeciwnik to oczywiście Arkadiusz Tańcula.
Talking about I need direction. Some will where is yours? I've had mine and it's the only thing
No i czekamy już tutaj na jego przeciwnika.
no more. CSR the movement, cause the internet's what opened doors.
Ken Rosenberg, dorzucam się do inwestycji, pozdro Taksino, bardzo dziękuję, Ken Rosenberg. No i mamy już 124 ziko, bardzo wam dziękuję. No a przed państwem Arkadiusz Tańcula, ależ pewny siebie w tym momencie Arek oczywiście cały na czarno wychodzi do tego pojedynku. No i zdejmuje koszulkę przed tym spotkaniem Tańcula.
In high school, y'all weren't really about the team. To those who were, you know I know, and your support
No i oczywiście szczęka ląduje teraz w ustach Tańculi. No dobrze, że tylko szczęka. No i czekamy na rozpoczęcie tego pojedynku. Jeszcze za chwilę Catman będzie oczywiście smarował skronie i całą twarz wazeliną oczywiście Arka Tańculi.
Contact list with
Tak to właśnie widzimy teraz na ekranie. No i <clears throat> czekamy na ten pojedynek, na to starcie, które może skończyć się tak naprawdę bardzo, bardzo szybko.
world and system. You won't see control me. Blogs that show me Love and friends who love what we does. Everyone who
Bardzo szerokie plecy Arka Tańculi, naprawdę jak lotnisko. No i pytanie, czy starczy tlenu, by je oczywiście dotlenić. No i proszę Państwa, obaj zawodnicy już w tym momencie w klatce. Arkadiusz Tańcula, niesamowite pełny skupienie i pewny siebie, skupiony teraz na przeciwniku. No i oczywiście tutaj zasięg ramion zdecydowanie na korzyść, ależ tutaj jest aż 21 cm różnicy w zasięgu ramion pomiędzy Tańculą a Mateuszem Murańskim. No zaledwie 4 cm różnicy. No, ten zasięg ramion na pewno sporo da oczywiście dla Arka Tańculi. Zdecydowanym faworytem jest również w tym spotkaniu. No i rozpoczynamy pojedynek pomiędzy panami. Tutaj już nawet bez piąteczek panowie lecą i już w tym momencie ciosy Tańculi obalają Murana. Wstaje, natomiast podnosi się. No boi się tych ciosów Tańculi. Ależ łeb twardy jak ze stali w tym momencie Murana. Jednak mimo wszystko boi się tych ciosów Tańculi, które są niesamowicie mocne. I jeszcze prawe kopnięcie Tańculi. Ależ obrywa w tym momencie Murana, ale tak jak mówię, ze stali chyba jest ta głowa. Zakrywa się w tym momencie Muran. No i kolana od Arka Tańculi. Natomiast to Tańcula teraz przy siatce. No i znowu wychodzi z tego Muran. Muran już jakby zmęczony, wyciera nos z krwi. No to będzie widocznie bardzo, bardzo groźny pojedynek, bardzo krwawy pojedynek. Potyka się teraz o własne nogi Arkadiusz Tańcula, ależ to komicznie wyglądało. No, gdyby teraz ruszył do przodu gdyby teraz Muran ruszył do przodu, to mielibyśmy ciekawą sytuację, natomiast tego nie zrobił i nie wykorzystał Mateusz Murański. No i trzyma się za siatkę, pada praktycznie bez siły i po raz kolejny upada Arkadiusz Tańcula w tym pojedynku. Potyka się o własne nogi w tym starciu. Czy to dlatego, że jest aż tak ślisko? No i teraz już bez szans. Mateusz Murański nawet nie trzyma już gardy, dostaje po prostu ciosy, nie ma tlenu, ale w tym momencie rozwalony nos Mateusza Murańskiego, twarz rozwalona, ale cały czas idzie do przodu, uśmiecha się do swojego przeciwnika.
No i kolejne cepy wędrują na twarz Arkadiusza Tańculi. Zobaczymy, co się jeszcze tutaj wydarzy w tym pojedynku. Ależ teraz bomby przyjmuje na twarz Mateusz Murański. Brakuje tam tlenu obu panom. Natomiast cała twarz we krwi oczywiście Mateusza Murańskiego. Weselniaki niczym szkoła Amadeusza Wajchę Przełóż Ferrariego. Co tutaj się wyprawia, proszę państwa, ależ niesamowite emocje, ale widać, że obu zawodnikom brakuje w tym momencie tlenu. No kondycyjnie panowie tutaj na poziomie bardzo, bardzo niskim. No jednak mimo wszystko, jednak troszeczkę te mięśnie potrzebują tlenu, żeby wyprowadzać te ciosy. No i tutaj zdecydowanie Muran już bez w ogóle jakichkolwiek zasobów tlenu. 9 sekund do końca tego pojedynku. Czy będą tu jeszcze jakieś ciosy? Rozwalona i cała we krwi twarz Murańskiego. Bardzo ładnie jeszcze zasłania się w tym momencie. No i uśmiechnięty, oczywiście lądują do, uśmiechnięci panowie lądują do narożników. Cała twarz we krwi, oczywiście Mateusza Murańskiego. Krew cieknie mu z nosa, w tym momencie musi usiąść. No, tutaj te ciosy Arkadiusza Tańculi trafiały bardzo dobrze na twarz oponenta. Oto były ciosy, które musiały boleć mimo wszystko. O, ależ teraz świetny prawy sierp, który dotarł do głowy Mateusza. I tutaj pierwsze potknięcie Tańculi. No, można by powiedzieć, że to były dwa upadki. Gdyby mieliśmy już kiedyś okazję obserwować w Biblii, bynajmniej w zapiskach, trzy upadki jednej wielkiej postaci. No, tym razem były tylko dwa. Dobrze, że trzeciego nie było, bo mógłby tego Muran nie odpuścić. O, ależ teraz fantastyczny prawy prosty na twarz Murana. No i jest i on, oczywiście już w tym momencie w ringu jest i ojciec, oczywiście Mateusza Murańskiego. Jest i on, proszę państwa, Jacek Murański. Bez ojca ani rusz, stary wszedł i mam nadzieję, że nie zamieni w tym momencie w walce Mateusza. Całuje po główce w tym momencie po główce swojego bobaska Jacek Murański, proszę państwa. No i stary wychodzi w tym momencie z ringu, ale cały czas jest gdzieś obok w narożniku.
Black on the inside, my outside rips. What's a cracker with that
Tak jest, jest w narożniku, krzyczy do swojego syna.
No i proszę Państwa, wyglądało to naprawdę bardzo motywująco. Widać tą więź pomiędzy ojcem i synem, proszę Państwa. No i miejmy nadzieję, że dzisiaj syn marnotrawny wywróci z tej przeprawy zwycięsko. Arkadiusz Tańcula teraz zmęczony, kopie cały czas Mateusz Murański. Świetne, te kopnięcia naprawdę są mocne, one dochodzą. I teraz <laughs> weselniaki w przypadku obu panów. No i mamy w tym momencie klincz przy siatce, ale zasłania się jeszcze rękoma Mateusz Murański. No i kolejne kopnięcie ląduje na lewym udzie Tańculi. I teraz lewe kopnięcie, świetnie kopie oczywiście Murański. No, praktycznie żadnych kopnięć nie wyprowadza, natomiast Tańcula nie mieliśmy, tu jest praktycznie cały czas prezentowana stójka. Panowie no tak naprawdę nie mierzą się w parterze. Przyjmuje teraz ciosy na twarz Mateusz Murański, natomiast dobrze mu to wychodzi jednak mimo wszystko tam we krwi i to są ciosy, które muszą boleć. Natomiast cały czas walczy. Ależ teraz potężny sierp ląduje na głowę Arkadiusza Tańculi. No, weselniak, ale te weselniaki mają moc. Tak naprawdę jak w przypadku Ferrariego. Zero techniki, a po prostu stuprocentowa siła. No i w momencie, gdy takie ciosy dochodzą, no to może być spory problem. I po raz kolejny atakuje teraz Arkadiusz Tańcula przy siatce. No i opiera się o siatkę Mateusz Murański. Tam nie ma już w ogóle tlenu. Krzyczy teraz ojciec. Oj, prawie przewraca się w tym momencie Murański. Widać, że niestety brakuje tam tego tlenu mimo wszystko. Nie jest łatwo oczywiście taką ilość mięśni dotlenić. O i czy będzie tak jest, proszę Państwa? Mamy w tym momencie gilotynę po stronie Murańskiego. No i teraz Muran będzie musiał to przytrzymać, ewentualnie docisnąć szczelniej tą gilotynę, jeżeli chce udusić swojego przeciwnika. Ciężko tam oczywiście głowę wybrnąć i wybrać oczywiście dla Arkadiusza Tańculi. Natomiast Mateusz Murański cały we krwi w tym momencie, proszę Państwa, ależ to jest emocjonujący pojedynek. No i czy tutaj będzie dosiad? Nie, odpycha jeszcze nogę swojego oponenta. No widać, że tam brakuje tlenu, ależ niesamowita wola walki po stronie obu panów. 20 sekund do końca tego pojedynku. Tutaj już prawdopodobnie będziemy mieli okazję czekać tylko na przeczekanie i po raz kolejny stara się podnieść ten pojedynek do góry oczywiście Murański. 8 sekund zaledwie do końca tego pojedynku. No i jeszcze wędrują kolana na twarz Tańculi. No i w tym momencie koniec. Sędzia oczywiście przerywa drugą rundę z uwagi na koniec czasu.
No i będziemy mieli za chwilę trzecią rundę. Proszę Państwa, muszę powiedzieć jedno. Mateusz Murański to na pewno osoba, w którą wierzy tylko i wyłącznie jego ojciec. No i faktycznie pokazuje tą wolę walki. Powiem szczerze, że no, skreślali go wszyscy tak naprawdę, a kopnięcia mimo wszystko jednak całkiem nieźle dochodziły tutaj na nogi Tańculi. Widać, że brakuje tlenu obu zawodnikom. No to jest niestety walka, w której faktycznie tego tlenu potrzebuje. Tutaj kolejny prawy sierp na twarz Arka Murańskiego. Przepraszam, Mateusza Murańskiego. Powiem szczerze, że ciężko mi stwierdzić, na kogo tutaj, komu oddałbym tę rundę, ponieważ tutaj bardzo ładna gilotyna w wykonaniu Mateusza Murańskiego. No ale tutaj było dwukrotnie blisko, a żeby po prostu skończył tą walkę przed czasem Arkadiusz Tańcula. No i za chwilę, proszę Państwa, trzecia runda. I czekamy na ten pojedynek, proszę Państwa. Już za chwilę trzecia runda. Mieli teraz panowie jeszcze chwilkę czasu na odpoczynek, na złapanie oddechu. No i wydaje mi się, że to na pewno nie będzie łatwy pojedynek zarówno dla jednego, jak i drugiego. Widać ten brak tlenu. Te mięśnie nie mają tyle niestety tlenu. Trzeba je jakoś dotlenić, dać im energię, proszę Państwa. No i rozpoczynamy rundę trzecią pomiędzy Arkadiuszem Tańculą a Mateuszem Murańskim. No i co tutaj się dzieje? Na spokojnie ten pojedynek, czekają na pierwsze ciosy panowie. No i już próbuje kopać Muran. Bardzo mocne sierpy teraz w wykonaniu Murana. No, jeżeli taki sierp dojdzie do twarzy Tańculi, to może zamroczyć. No, nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co czują teraz panowie. No i kolejne dobre kopnięcie w wykonaniu oczywiście Murańskiego, natomiast to są kopnięcia, które muszą boleć. I widać, że już troszeczkę inaczej stawia tę nogę Arkadiusz Tańcula. Natomiast na pewno te kopnięcia kosztują też sporo, sporo siły. No i widać, że ta lewa noga Arkadiusza Tańculi już jest troszeczkę w gorszej kondycji. Ciężej mu nią stawiać i obrywa kolejne kopnięcie. Nie broni się nawet Arek Tańcula. Obrywa kolejne kopnięcie na prawą nogę. No wydaje mi się, że tutaj jest już ból niesamowity. Zobaczcie, ledwo stawia tą nogę w tym momencie Arkadiusz Tańcula. No i To jest na razie runda na korzyść oczywiście Mateusza Murańskiego. I kolejne bomby na twarz Arkadiusza Tańculi. Nie ma on tlenu, na pewno ten ból lewej nogi musi tutaj doskwierać. Minuta 30 do końca tego pojedynku. Czy Murański będzie dalej kopał? Tak, okopuje cały czas prawą nogę Arka Tańculi, ależ boli ta noga. Arka ledwo ją stawia, proszę Państwa. No i jeżeli tu będzie jeszcze kolejne kopnięcie w wykonaniu Murańskiego. Nie zadaje w ogóle ciosów Arkadiusz Tańcula. Ależ bomby teraz na twarz Arka Tańculi. Nie ma tlenu, jakby tlenowo zupełnie lepiej sobie radził w tej ostatniej rundzie Mateusz Murański. Krew z nosa Arka Tańculi w tym momencie płynie niczym Wisła po polskiej krainie, proszę Państwa. I kolejne kopnięcie tym razem nie dochodzi do lewej nogi, ależ już tam brakuje tlenu, zamroczony jakby Arkadiusz Tańcula. Musi teraz atakować Muran, to jest już ostatnie 40 sekund i bomby lecą na twarz Arkadiusza Tańculi, nie broni on się już praktycznie w ogóle. Panowie nie mają tlenu, tutaj już tylko i wyłącznie dotlenają mózg, aby stać na nogach, no ale nic już się w tym momencie nie dzieje. Kolejne kopnięcie na lewą nogę Arkadiusza Tańculi. Proszę Państwa, co tu się dzieje? To jest ewidentnie runda dla oczywiście Murańskiego i teraz odwraca się tyłem Arkadiusz Tańcula, on nie ma tlenu. Ostatnie 10 sekund, on już się nawet nie broni. Nie ma oczywiście gardy, nie ma tu mowy o czymkolwiek. Ledwo co w tym pojedynku Mateusz Murański. Proszę Państwa, jak dokończył ten pojedynek. No, jedno trzeba przyznać, ta trzecia runda na pewno na korzyść Mateusza Murańskiego. No, nie, w ogóle nie bronił się, w tej trzeciej rundzie Arkadiusz Tańcula. Nikt nie wierzył w Murana, pokazał naprawdę niesamowitą wolę walki. No i proszę Państwa, zabrakło tlenu. Ta prawa noga i te prawe kopnięcia na pewno przysporzyły sporo kłopotów Arkowi. Bardzo dobrze Mateusz Murański radził sobie w tej trzeciej rundzie. To na pewno na jego korzyść tlenowo wypadła ta ostatnia runda. Ależ tutaj ciężko było. No i powiem szczerze, ciężko jest oceniać, kto tą rundę wygrał. Na pewno pierwsza runda dla Tańculi, na pewno trzecia dla Murana. No i zobaczymy, którą rundę sędziowie stwierdzą tą drugą jako rundę Murańskiego, czy może jako rundę Arkadiusza Tańculi. No i teraz dumny z siebie Mateusz Murański.
Cały we krwi, ale to były naprawdę niesamowite emocje. Bardzo dobra walka zarówno jednego, jak i drugiego. No, wydaje mi się, że tutaj Arkadiusz Tańcula nie jest jeszcze gotowy na profesjonalne walki MMA. Muran tutaj świetnie sobie kondycyjnie poradził, do końca walczył ze swoim przeciwnikiem. Widać było też dużą motywację teraz. Stary Murana świruje pawiana i śmieje się ze swojego oponenta. No i proszę Państwa, czytamy werdykt. To jest niesamowicie ciekawe.
Decyzji sędziów zwycięzcą zostaje
Kto zostanie zwycięzcą tego pojedynku?
Arkadiusz Tańcula!
Tańcula, proszę Państwa, tak jest, to jest zwycięstwo Tańculi. Natomiast są trzy rzeczy, które trzeba powiedzieć. Przede wszystkim to, że to był świetny pojedynek w wykonaniu Murańskiego. No i powiem szczerze, zawiedzieni tutaj państwo murańscy. Natomiast wola walki to jest coś, co trzeba przyznać jednemu i drugiemu. Słania się na nogach teraz, omdlewa Arkadiusz Tańcula, pada przy siatce. Co tu się dzieje, proszę Państwa? Czy będzie wzywany personel medyczny? Arkadiusz Tańcula kładzie się przy siatce, stracił przytomność prawdopodobnie w tym momencie Arek Tańcula. No i zobaczcie, co się dzieje. Co tam się dzieje przy narożniku jeszcze Arka w tym momencie narożnik. No i Arek ewidentnie gorzej tlenowo wypowiada się w tym momencie Muran do kamery. No na pewno nie był to dla niego łatwy pojedynek. Jest oczywiście personel medyczny tutaj przy narożniku Tańculi. Leży on prawdopodobnie bez tlenu. Słania się teraz na nogach. Bardzo słabo się czuje z tego, co widać. Oj. Pytanie teraz, czy gdzieś z narożnika nie strzelił Najman z pistoletu i trafił Tańculę? Wydaje mi się, że jednak nie, aczkolwiek umknęło to mojej uwadze. Dumny z siebie teraz oczywiście Mateusz Murański, proszę Państwa. No i uwaga, proszę Państwa, Arkadiusz Tańcula ledwie przytomny w narożniku leży w tym momencie. Zabierany przez personel medyczny, wynoszą Arka Tańculę na noszach, proszę Państwa. Co tu się wydarzyło? Prawdopodobnie zasłabł Arkadiusz po wygraniu tego pojedynku. Są nosze, są przygotowani do tego, aby wynieść Arkadiusza. Natomiast powiem szczerze, ogromna wola walki w wykonaniu Mateusza Murańskiego. Był świetnie, świetnie tu walczył do końca. No i jeszcze tlenu podają oczywiście Arkadiuszowi Tańculi ratownicy personelu medycznego.
No, na pewno takie sytuacje się zdarzają, brak tlenu, niesamowite emocje, ciosy i ilość ciosów, którą przyjął, adrenalina, która odcina tutaj dość mocno. No i proszę Państwa, zwycięzcą tego oczywiście zwycięzcą tego starcia jak najbardziej Arkadiusz Tańcula. Natomiast tak jak mówię, Mateusz Murański pokazał wolę walki w tym spotkaniu, mimo że nikt w niego nie wierzył, to jednak mimo wszystko świetnie, świetnie to zrobił Mateusz Murański. Naprawdę, niedooceniany zawodnik, nikt w niego nie wierzył, a pokazał świetną rywalizację, wolę walki, serce, które naprawdę walczyło do samego końca. No i proszę Państwa, pierwsza runda, tak jak mówię, na korzyść na pewno Tańculi, trzecia na pewno na korzyść Mateusza Murańskiego, natomiast druga runda, tak jak zdecydowali sędziowie, również na poczet oczywiście Arkadiusza Tańculi.
See the problem with the game now? What? No sense of direction. Yeah, I used to fit in with that lame crowd. Why?
Bardzo wolno nam idzie ta gala, mamy godzinę 23, proszę Państwa, a przed nami jeszcze 4 walki. Także no, nie śpieszą się nam panowie tutaj z tą galą. No i Tańcula dalej bez tlenu, opadnięty z sił przy narożniku. Natomiast personel medyczny nie wyprowadza. Tam jest jeszcze Piotr Szeliga w narożniku Arkadiusza Tańculi. Niesamowite wsparcie starego miał Mateusz Murański i to trzeba przyznać. To trzeba przyznać, jeszcze tatuś w drugiej rundzie, przepraszam, w pierwszej rundzie, między pierwszą a drugą rundą pocałował w czółko swojego Bobasa. No i powiem szczerze, to na pewno dało otuchy Mateuszowi. Walczył do samego końca, naprawdę bardzo duży szacunek należy się za tą walkę. No i czekamy, czekamy, proszę Państwa, w tym momencie na kolejne pojedynki. Tutaj się jeszcze może sporo wydarzyć. Chciałbym tylko, abyście zerknęli w tym momencie na moje obstawienia, jeżeli chodzi o Betclic. Zobaczcie, że póki co